W tym roku przypada osiemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Spacer po dzisiejszej Warszawie jest niezapomnianą lekcją historii. Każdy budynek, każda ulica jest miejscem pamięci po ważnych dla Polaków wydarzeniach. Nasza stolica emanuje pięknem architektury współczesnej, a także zachwyca zabytkami. Jest miastem, które z dumą i szacunkiem pielęgnuje swoją przeszłość, jednocześnie dynamicznie się rozwijając. To sprawia, że spacer po nim jest nie tylko podróżą w czasie, ale także inspirującą lekcją o sile ducha i determinacji jej mieszkańców. Jednak nie zawsze było tak pięknie. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła druga wojna światowa, która zapoczątkowała dewastację naszego kraju. Niemieccy okupanci postawili sobie za cel zniszczenie polskiego dziedzictwa kulturowego. Terror, jaki stosowano wobec ludności, był niewyobrażalny. Polacy musieli stawić czoła wielkiej próbie, broniąc swojej ojczyzny, swojego miejsca do życia i codziennie walcząc o przetrwanie. Wymagało to nie tylko odwagi, ale także siły charakteru, wytrwałości, a często pomysłowości w zdobywaniu środków do życia. Codzienne życie toczyło się pod czujnym i wrogim okiem okupanta, który dążył do jego utrudnienia, a nawet zniszczenia. Polacy, stawiając opór, często trafiali do więzień, obozów koncentracyjnych, a niejednokrotnie tracili życie. Hitlerowcy wytoczyli przeciwko Polakom największe działa, nie tylko dosłownie, ale także w sensie przenośnym. Aresztowania i brutalne tortury miały zastraszyć społeczeństwo i osłabić polski opór. Pawiak był jednym z miejsc, gdzie patrioci byli przetrzymywani w nieludzkich warunkach, przesłuchiwani i skazywani na śmierć. Dziś w tym miejscu znajduje się Muzeum Więzienia Pawiak. Walkę w obronie ojczyzny podejmowali także młodzi ludzie w szarych szeregach, a później wstępując do Armii Krajowej. W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, przysięgam być wierny ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru, o wyzwolenie z niewoli, walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary mego życia. Prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej, naczelnemu wodzowi i wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać miało. Tak mi dopomóż Bóg.
Ojczyzna była dla nich matką. Jeśli zginąć przyjdzie, dumna będę, że mi to w udziale przypadło. Przecież to dla naszej ukochanej matki, ojczyzny.
Leon Stachurski, Do matki. Matko, piszę w noc śmierci. Świt pod powieki wdziera się i mroczy, i płyną łzy. Matko, nie mają już władzy nade mną twe oczy. Nie mają sił. Słodycz dziecinnych, szczebiotliwych słów, pieszczota warg i dotyk dłoni zanadto wryły mi się w mózg. Świt blaskiem oczy mi przysłonił, więc przyjdź raz jeszcze, ostatni. Połóż dłoń na oczy i szeptem kołysz, wskrześ dziecinne sny. Krew krąży, burzy się i huczy. Deutsche Truppen in Paris. Dlatego to jutro, matko, w czerwcowy, duszny dzień, powiodą mnie szpalerem, więzienną czarną bramą, w pachnącej ziemi cień, im będę bohaterem. Tak, tylko już ciebie więcej nie zobaczę, tylko już uśmiech twój daleko. Za wszystkie twoje gorzkie płacze, u mnie łza krwawą pod powieką. Tak trzeba, wierz mi, matko. Przez kraty wlewa się do celi brzask. Matko, modlitwę zmów. Na mnie już czas.
Aleja Szucha. Chrzęści na bruku listowie ciemne, strącone z drzew, szeleści, szepce, słowa podziemne, umarłych zew. Lód ścina serce, drętwa i głucha, leży przed nami Aleja Szucha. Błyszczące auta i limuzyny, stawione w rząd, już, już, uderzą tortur godziny. Tu śledczy sąd, ściśnięte zęby, źrenica sucha, kostnieje z nami Aleja Szucha. Gestapo, dawnych gmach ministerstwa, wysokich hal, każda twarz Niemca czerwona, czerstwa, tuczona krwią, kurczą się palce, nienawiść bucha z miażdżonej piersi w Alei Szucha. Szczęśliwi ludzie, co chleb swój jedzą, nad burz otchłanią. Szczęśliwi zmarli, którzy nie wiedzą, nie pamiętają. Gdybyż pod nagłym ciosem obucha paść na tym bruku Alei Szucha. Odbierz nam zmysłów naszych znamiona, o Boże nasz, zetrzyj z pamięci fakty, imiona, obrazy zmaż.
Zaklnij nas w głazy martwe, bez ducha, jak ciemne bruki alei Szucha. Jutro nam może z paczką zapasów przyniosą dar, w kawałku chleba cyjanek potasu, największy skarb. Dziś pomoc Boża, ściśnięte szczęki, nerwy sprężone w stal na czas męki i sąd historii, co trwa i słucha, w alei Szucha. Janek.
Wśród młodych ludzi znajdowali się bohaterowie książki Aleksandra Kamińskiego pod tytułem Kamienie na szaniec. Maciej Aleksy Dawidowski, pseudonim Alek, Jan Bytnar, pseudonim Rudy, Tadeusz Zawadzki, pseudonim Zośka oraz ich koledzy z zespołu Buków. Początkowo włączali się w akcje małego sabotażu. Po przeszkoleniu wojskowym brali udział w akcjach zbrojnych w ramach grup szturmowych. Wojna zmusiła młodych ludzi do zweryfikowania planów życiowych. Najważniejszy stał się obowiązek wobec ojczyzny. W rzeczywistości wojennej Alek, Rudy i Zośka dojrzewają, a wraz z nimi dojrzewa całe pokolenie. Chłopcy wiedzą, czym jest odwaga, rozwaga, odpowiedzialność, honor, wróg, niebezpieczeństwo i śmierć. Bohaterowie Kamieni na szaniec w starciu z potęgą zła zdają swój największy egzamin. Swoją pracą, walką i poniesieniem najwyższej ofiary stali się symbolem i sztandarem. Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Jan Bytnar był więziony i torturowany przez gestapo na Pawiaku. Koledzy za wszelką cenę starali się go uwolnić, szykując akcję odbicia podczas przewożenia więźniów samochodem więziennym z Pawiaka na Aleję Szucha. Akcja została przeprowadzona niedaleko budynku Arsenału u zbiegu ulic Bielańskiej i Długiej. Dziś w tym miejscu znajduje się kamień upamiętniający tamto wydarzenie. Zamęczony Jan Bytnar zmarł po kilku dniach od uwolnienia. W tym samym dniu umarł również Aleksy Dawidowski, który został ranny w akcji odbicia kolegi. Kilka miesięcy później ich los podzielił Tadeusz Zawadzki, ginąc w czasie akcji zbrojnej. Im i wszystkim poległym w obronie stolicy poświęcona jest kwatera wojskowa na cmentarzu Powązkowskim. Przez wszystkie lata wojny Polaków nie opuszczało pragnienie wyzwolenia spod władzy okupanta. Powstało konspiracyjne wojsko, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku przejęło nazwę Armia Krajowa. Kierowali się szlachetnymi ideałami, które zostały ujęte w dekalogu Polaka. Nadzieje Polaków na uzyskanie wolności nie gasły, a nawet rosły w siłę. Urzeczywistniły się pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy władze A K wydały rozkaz o rozpoczęciu Powstania Warszawskiego. Państwo podziemne wychodzi z ukrycia, mieszkańców ogarnia euforia, powiewają biało-czerwone flagi, prasa wychodzi z podziemia, zaczyna działać poczta i administracja cywilna. Początek walk zaplanowano na godzinę siedemnastą, tak zwaną godzinę W.
Drzemiący w Polakach duch walki wybucha z ogromną siłą. Każdy chce mieć udział w wyzwoleniu Warszawy, jednocząc się pokazują, że są siłą, która pokona wroga. Nierówne siły nie zniechęciły warszawiaków. Do walki stają nie tylko dorośli, ale także młodzież, a nawet dzieci. Mieli oni świadomość, że walczą o swoje jutro. Polacy zdawali sobie sprawę, że młode pokolenie jest przyszłością narodu i będzie budować wolną Polskę po wojnie.
Dziś idę walczyć, mamo. Może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle, tyle tysięcy poległo polskich żołnierzy. Za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak strasznie wierzę i w światłość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana. Nie płacz, nie trzeba. Ciesz się jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane. Serce mi dziś tak pięknie gra.
Ratujcie dzieci. Nasze, wasze, polskie. Warszawskie dzieci. Gmachy zawalone odbudujemy. Straconego młodego pokolenia nie odbudujemy.
Do bojowników o wolność przyłączają się również przeszkoleni w Anglii żołnierze polscy. Wśród spadochroniarzy jest także jedna kobieta, Elżbieta Zawacka. Kobiety i młode dziewczyny również włączały się do walki. Były głównie sanitariuszkami, łączniczkami, które z narażeniem życia ratowały i opatrywały rannych oraz przemykały się pod ostrzałem wroga, przynosząc wiadomości i rozkazy. Jedną z nich była Krystyna Krahelska, pseudonim Danuta, której twarz została uwieczniona w pomniku warszawskiej Syreny. Była harcerką i poetką. Jest autorką piosenki pod tytułem Hej chłopcy, bagnet na broń.
W Powstaniu Warszawskim wzięli udział dwaj młodzi polscy poeci, Krzysztof Kamil Baczyński i Tadeusz Gajcy. Obaj należeli do pokolenia Kolumbów. Za swój obowiązek uważali walkę w obronie ojczyzny, za którą zginęli w sierpniu czterdziestego czwartego roku. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?
Walki trwały sześćdziesiąt trzy dni. Niemieccy okupanci wszystkie swoje siły rzucili przeciwko powstańcom. Po upadku powstania Niemcy szacowali swoje straty na dziewięć tysięcy ludzi. Po wojnie szacunki te wzrosły. Spośród powstańców poległo bądź zginęło od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy. Ponad pół miliona ocalałych wygnano lub wywieziono do obozów. Miasto zaś obrócono w gruzy. Powstanie zakończyło się klęską. Pomimo ogromnych poświęceń Polakom nie udało się wyzwolić stolicy. Niemniej jednak powstańcy wierzyli, że ich ofiara nie była daremna.
Czy to kiedyś ktoś oceni? Oprócz nas? My wiemy, dlaczego to robimy, ale czy inni ocenią to, że przecież wszyscy chcieliśmy być wolni?
Po wojnie Polacy wrócili do miasta i zaczęli odbudowę zniszczeń. Siłą i pracą tysięcy Polaków stolica podniosła się ze zgliszczy. Miasto, niemal całkowicie zniszczone podczas drugiej wojny światowej, zostało odbudowane z troską i dbałością o zachowanie jego burzliwej przeszłości. Współczesna Warszawa to harmonijne połączenie nowoczesnej architektury z historycznymi zabytkami. W wielu miejscach można spotkać tablice pamiątkowe, pomniki i muzea, które przypominają o bohaterach i wydarzeniach z czasu Powstania Warszawskiego.
Dziś Powstanie Warszawskie oceniane jest w różny sposób. Mała liczebność powstańców wobec sił wroga oraz niewielka ilość broni to nie są jedyne problemy przy rozpatrywaniu za i przeciw powstania. Bez względu na dyskusję nie ulega wątpliwości, że dla mieszkańców Warszawy był to zryw w obronie wolności, solidarności i ofiary. Powstańcy nie pytali, czy warto. Obowiązek wobec ojczyzny był dla nich poza innymi wartościami. Dziś żyje już nieliczna grupa żołnierzy powstania. I tym, którzy jeszcze żyją, i tym, którzy odeszli, należy się od nas szacunek za to, że chcieli walczyć o swój dom.
Testament poległych Ryszard Kiersnowski. Nie odeszliśmy od was, by grały fanfary. Niepotrzebna nam sława w wiecowych wspomnieniach. Nie polegliśmy po to, by zbawiać świat stary i by kłamstwo wyrosło na prawdzie cierpienia. Nie chcemy być tematem kwietnych publikacji, ani sporów zażartych cennym argumentem. I niech nikt się nie waży dochodzić swej racji przez to wszystko, co w śmierci żołnierskiej jest święte.
Nie ma różnic klasowych pod darnią zieloną. Żaden przedział społeczny nas więcej nie dzieli. Więc szanujcie tę równość, gdy światła zapłoną, niech się nikt naszych cieniów dzielić nie ośmieli. Nie legendą, lecz pracą i powszednim chlebem trzeba głodnych nasycić i uczyć ich synów, aby złoto pszeniczne szumiało pod niebem, by więcej było zboża niż liści wawrzynu. Budujcie nową Polskę, szanujcie jej imię. Trzeba tak ją nasycić wiarą i miłością, aby kresu dobiegły wędrówki pielgrzymie, by nikt snu nie zakłócał popróchniałym kościom. A gdy dzieci zapomną, że mieszkały w schronach, że widziały dni straszne, ponure i krwawe, niech tylko to jedno pamiętają o nas, żeśmy padli za wolność, aby była prawem.